Hej, cześć, witam w pierwszym filmie w 2025 roku. Dzisiaj jesteśmy po warsztatach rozpoznawczych 2025 GSR. Jesteśmy w garażu, rozpakowujemy się, tutaj mamy wyłożony sprzęt. Tam Michał czyści karabiny po całym weekendzie w lesie. Nie patrzcie, nie zważajcie na nieporządek. O, tak, uśmiechnij się do kamery. Bo trzeba do tego po prostu, trzeba walczyć z tym wszystkim. No i porozmawiajmy chwilę o tych warsztatach, co to w ogóle jest i dlaczego my tam się w ogóle pojawiliśmy, nie? Po pierwsze, jak dobrze wiecie, to Survivaltech to nie tylko sam survival, tylko wszystkie elementy związane z obronnością taką i takim, można powiedzieć, samoświadomością tego, że trzeba być przygotowanym na wszystko. Czyli kwestia ucieczki, kwestia jakiegoś tam maskowania się, działania małych grup, no bo to jest survival i takie elementy związane z militariami są obecne w naszym życiu od dawien dawna, więc nie tylko interesujemy się survivalem, nie tylko tym się zajmujemy, takim stricte survivalem i szkoleniami, ale także wszystkimi elementami związanymi z wyposażeniem, taktyką, innymi rzeczami, takim, można powiedzieć, w takich działaniach tudzież specjalnych, tudzież jednoosobowych, nie? Jednoosobowych to źle brzmi, nie ma chyba takiego terminu, ale chodzi o to, że obrazowo jak byłaby jakaś wojna, no to ktoś się przygotowuje do niej, ktoś ma jakiś sprzęt, ktoś chce gdzieś tam uciekać, no to to jest jednoosobowa działalność taka, o, jestem sam i uciekam sam, nie? Przykładowo, nie? Więc my też myślimy o takich rzeczach, jak wcześniej się interesowaliśmy mocno działaniami specjalnymi w lesie, a z racji tego, że drony to jest przyszłość i robotyka to jest przyszłość, także w walkach, więc udało nam się zapisać się na warsztaty rozpoznawcze GSR, które się odbywają chyba co roku. I zostaliśmy dołączeni do sekcji dronowej Charlie. Sekcji dronowych było bardzo chyba dużo, bo 4 miało być na front, na jeden, można powiedzieć, to jest zespół, komponent, nie wiem jak to powiedzieć obrazowo. Była grupa uczestników podzielona na dwie, można powiedzieć, strony, czerwonych i niebieskich, my byliśmy niebiescy i w tym komponencie niebieskich były oczywiście część operacji naziemnych i 4 sekcje dronowe, które w sumie zamieniły się w 3 sekcje dronowe i my byliśmy jednym z komponentów tych sekcji dronowych, nie? Czyli sekcja Charlie dzieliła się na dwie, Szkoła Partyzantów przyjęła jedną sekcję Charlie 1, a my byliśmy Charlie 2, czyli nasz trzyosobowy zespół, ja, Kuba za kamerą i Michał, tworzyliśmy sekcję dronową Charlie 2. Dostawaliśmy różne zadania związane z pracą dronem, czyli rozpoznanie, zrzuty i przemieszczanie się, zabezpieczanie różnych dziwnych miejsc i to było bardzo fajne ćwiczenie, bardzo duże, dlatego że działaliśmy i dla potrzeby swojego, można powiedzieć, plutonu oraz także na potrzeby całego, można powiedzieć, tego komponentu dowództwa, czyli mogliśmy zostać rzuceni w jedno miejsce, a później za chwilę zwijaliśmy się i leciliśmy w jakieś inne, robić jakieś inne rzeczy, nie? Więc my musieliśmy być bardzo mocno samowystarczalni i może ogólnie krótko tak powiem o tym, jak to wygląda takie działanie takiej sekcji. To jest bardzo fajna sprawa, jeśli w ogóle myślicie o obronności, no to ta robotyka jest bardzo, bardzo przyszłościowa i jeśli myślicie o tym, żeby coś się rozwijać, no to to jest element, dlatego my się też to zaangażowaliśmy i to ćwiczymy, bo to jest element, którego nie znaliśmy kompletnie. Czyli marznięcie w lesie i chodzenie z karabinem znamy bardzo dobrze. Posterunki, zasadzki, jakieś inne rzeczy to znamy bardzo dobrze, nie? Strzelanie na krótko, na blisko, na daleko znamy bardzo dobrze i tym się wszystkim zajmowaliśmy przez wiele lat, ale robotyka jest dla nas taką po prostu rzeczą nieznaną, więc żeby się czegoś nauczyć, żeby się rozwinąć, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby też umieć przeciwdziałać, czyli teraz wiemy już, jak ktoś na ciebie leci dronem, co robić, to warto w to zainwestować i tego się uczyć, tego się szkolić, nie? O tym się szkolić. Więc kluczem, oprócz umiejętności oczywiście latania dronem, bo to jest najważniejsze, czyli umieć trzeba latać dronem i operować tym dronem, to jest jedna rzecz, bo pozostałe rzeczy to jest współdziałanie w sekcji, w zespole, czyli każdy musi wiedzieć, co mamy robić, jak działa postawienie posterunku takiego dronowego, nie? I z tego, co rozkminiliśmy, że to jedną z najważniejszych rzeczy, działając w takich warunkach, jest zgranie zespołu i wiedza, jak wygląda postawienie takiego stanowiska dronowego, więc każda osoba w zespole musi dokładnie wiedzieć musi znać te wszystkie aspekty, czyli w jaki sposób, dlaczego? Dlatego, że być może ja będę zajęty czymś innym, więc ktoś, kto będzie przygotował dla mnie na przykład miejsce do latania, musi wiedzieć, jak ja mam mieć przygotowane miejsce do latania. Jak ja muszę wiedzieć, gdzie w plecaku jest siatka maskująca, albo kto ją ma, bo być może ta osoba będzie zajęta czymś innym. W związku z tym wszystkie osoby muszą wiedzieć absolutnie o wszystkim, czyli jak zbudować stanowisko takie dronowe, żeby się nie okazało, że przychodzisz i tej osoby nie ma, bo ona gdzieś poszła, coś robi, dostaje jakieś inne zadanie, a ty stoisz, czekasz i mówisz, Michał miał siatki, nie wiem, gdzie to jest. Nie? Chodzi o to, że przychodzisz i wiesz dokładnie, jak wygląda postawienie tego stanowiska dronowego, a to jest dosyć trudne, bo musisz znaleźć odpowiednie miejsce. To miejsce wyznacza Ci, wielokrotnie było tak, że ktoś wyznaczał na miejsce, na przykład cały zespół Charlie miał dowódcę i zostaliśmy wyznaczony po prostu rejon, gdzie to mamy siedzieć, ale wielokrotnie było tak, że ktoś po prostu wskazywał, gdzieś w tym perymetrze trzeba postawić swój stanowisko. No i trzeba je wybrać tak, żeby spełniało kilka zadań, żeby było zamaskowane, No i dzisiaj pewnie wszyscy wiedzą, co oglądają, że kłopotem największym jest termowizja, w związku z tym widać Was praktycznie z powietrza. I dużo da postawienie takiego stanowiska w takim miejscu, że już przyroda zrobi za Was wszystko. W związku z tym gęsty, mocny młodnik, który zabezpiecza Was ilością tego zielonego od góry, już powoduje, że tak naprawdę Wy nie będziecie widoczni. Nie? Kłopotem oczywiście jest wyjście i wejście do takiego bunkra, do takiego schronienia, no ale to jest temat, który da się zrobić na 100 innych sposobów, można powiedzieć. Nie? Więc trzeba znaleźć odpowiednie miejsce. To miejsce oczywiście nie może być takie od razu, można powiedzieć, szukam słowa, takie pierwsze do zobaczenia, bo trzeba pamiętać o tym, że Ciebie też mogą szukać inni droniarze i jak widzą miejsce, o, tu bym się schował, to znaczy, że to miejsce trzeba sprawdzić, nie? Z reguły stawia się je gdzieś na granicy lasu, bo z środka lasu ciężko, ciężko wylecieć dronem, więc przy granicach lasu trzeba postawić w miarę. Trzeba zrobić sobie w drogę wyjścia, więc w każdym zespole musi być, na wyposażeniu każdego zespołu musi się znajdować piła i sekator. To jest sekator marki Felco. Felco. To jest chyba najlepszy z tego, co mówi Kuba, który się zna. Najlepszy sekator, jaki jest. Swiss made, nie? Dlatego, że musi sobie wyciąć wyjście z młodnika do puszczenia drona przykładowo, ale też na miejscu, gdzie siedzisz w krzakach gęstych, jak będą te gałęzie na wysokości oczu, no to też pracujesz w nocy, nie używasz światła, przechodzisz z miejsca na miejsce. Tego światełka i tak jest wystarczająco, bo ładują się baterie, jakieś inne rzeczy. Droniarze to nie są goście, którzy siedzą bezpośrednio na polu walki i muszą się strasznie martwić tym, żeby ktoś ich zobaczył. Z reguły jesteśmy gdzieś tam za linią wroga, no za linią frontu mocno, w związku z tym dosyć daleko i to jest czasem <coughs> 500 metrów, czasem 3 kilometry. Więc nie trzeba się strasznie obawiać tak, że wróg będzie szedł z pozycji ziemi i cię zobaczy, ale z pozycji powietrza trzeba to dokładnie sprawdzić, nie? Więc to światło nie może się wybijać gdzieś tam do góry. I wycinasz takim sekatorem sobie po prostu, czy piłką wszystkie drobne, małe gałązki, żeby po ciemaku nie obrócić się i nie wybić sobie oka o tą gałąź, bo to zupełnie działa inaczej niż w przypadku posterunku obserwacyjnego normalnego, gdzie z reguły leżysz, mało się ruszasz. Tutaj jest tak, że gościu wchodzi, wypuszczasz drona, przychodzi, ładujesz baterię, co zmianę baterii pilot, którym byłem ja, musi wstać, trochę rozruszać kości, więc cały czas się poruszamy w tym posterunku, więc sekator i piła to jest niezbędny element i w miarę wszyscy powinni wiedzieć, gdzie w plecaku to ma ktoś, nie? Czyli jedna osoba, na przykład to było na moim wyposażeniu, miałem sekator i miałem piłę w plecaku, ona była w kieszeni zewnętrznej, także stawiamy plecak i wyciągamy te elementy, nie? Plecakiem to też nasze doświadczenie, bo nasz zespół był W zupełności, <clears throat> można powiedzieć, samowystarczalny, jeśli chodzi o dostanie się na punkt. To znaczy, że podjeżdżaliśmy samochodem tam, gdzie się dało, jak najdalej. Następnie maskowaliśmy go siatkami maskującymi i pilnowaliśmy, żeby nie było za blisko tego samochodu, dlatego że drugi droniarz, który jest przeciwko Wam, jak zobaczy, praktycznie ciężko zamaskować pojazd, który przyjechał. No, trzeba go po prostu, trzeba mieć dużą ilość siatek maskujących, więc to też jasne, masz samochód, możesz to wieść na tym, nie? Natomiast to i tak przebija się przez te siatki maskujące, więc robisz wszystko, żeby tego samochodu nie było widać, natomiast zdarza się tak, że go po prostu widać, nie? W związku z tym on nie może być blisko Ciebie, więc to musi być 500-700 metrów. Jak ten samochód będzie 500 metrów od Ciebie, to i tak jest taka połać terenu, że jak będziesz dobrze zamaskowany, to ten droniarz po prostu będzie latał naokoło was, latał, latał i jeśli Ty nie zrobisz jakiegoś błędu, to jest mała szansa, że cię znajdzie. Ideałem byłoby to, żeby ten samochód był rzeczywiście jeszcze dalej, nie? Natomiast dlaczego o tym mówię? Bo stawialiśmy samochód, maskowaliśmy go, wyciągaliśmy plecaki, w których mieliśmy wszystko. Czyli nie musieliśmy niczego nieść w rękach i mieliśmy w plecakach, każdy miał w swoim plecaku wszystko, plecaki ważyły mniej więcej między 18 a 25 kg. Kuba chce coś dodać jeszcze.
10 minut.
Że już 10 minut minęło, tak? Że bardzo się rozwlekam, tak? Dobra. Więc to jest bardzo ważne, dlatego że plecak na ramię to zapewniał. Dlatego, że Kuba na przykład niósł EcoFlow, czyli baterię, którą mamy tu w pokrowcu, która służy do ładowania, gdzie jest wejście do nich? Do ładowania baterii i to jest niezbędnym elementem na... O, jeszcze zostało 85% ładowania, nie? Nie? Poczekajcie, 58, bo do góry nogami trzymam, nie? Kable do połączenia się i ładowania, powerbank do kontrolera, żeby był podpięty, dlatego że musieliśmy streamować ten obraz, więc ktoś musi nieść EcoFlowa, który waży jakieś 10 kilo, nie? Ktoś musi nieść Starlinka do przesyłu danych. I tu mamy Starlinka w pokrowcu. To jest nowa wersja, ta mini, mobilna. I jego rozstawia się, no to też jest walka z tym. Nie będę mówił na filmie, jakie są sposoby maskowania, bo oglądałem różne osoby. Natomiast też Starlink ma to do siebie, że po prostu daje w termo, w wizję, w sensie daje wizję w termo, czyli jest tu w stanie dobry obserwator zobaczyć ciepło ze Starlinka, bo on musi być wystawiony na zewnątrz.
W teorii jest jeszcze sygnał kierunkowy, który warto zawęzić poprzez zakopanie go w dołku.
Tak, można zakopać właśnie go w dołku, żeby on z poziomu ziemi nie był taki widoczny, czyli żeby nie złapać tego sygnału tak od razu szybko, nie? Są na to patenty, jak to zrobić, ale tego nie mogę powiedzieć w filmie, bo film oglądają różne osoby, nie? Co potrzebne jest na takim stanowisku dronowym jeszcze, nie? No największy kłopot oczywiście to dzisiaj było zimno, znaczy dzisiaj, tych warsztatach było zimno, więc musisz się mega ubrać i musisz być cały czas w miarę sprawny, więc mieliśmy swagmany, Rękawiczki różnego rodzaju, dlatego nie da się operować idealnie sprzętem latającym, czyli tym kontrolerem w rękawiczkach, więc marznięcie dłoni było dosyć istotne. Druga osoba musi cały czas łączyć się z dowództwem, z tym tak zwanym tokiem i robić przesył danych. Robi się to za pomocą różnych innych rozwiązań, więc takich można powiedzieć kombinowanych troszeczkę, bo to cały czas jest takie troszeczkę partyzantka i wszyscy z tym walczą. Więc to streamowanie polega na przesyłaniu danych poprzez właśnie z mojego kontrolera, poprzez jakiś tam system, którego też nie będę opowiadał, do dowództwa i dowództwo widzi obraz mojego drona i daje mi rozkazy typu zatrzymaj się, obleć, poleć tam, zrób to, zrób tamto, czy masz granat, czy nie masz granatu, nie? W naszym zespole zabraliśmy jeszcze sobie AT4, boomboxa świecącego.
Boomboxa.
Po co? Po to, żeby przeszkadzał i po to, żeby testować różnego rodzaju rozwiązania. Być może tak, jesteśmy daleko gdzieś, tak jak powiedziałem wcześniej, ale później wsiadamy w samochód i poruszamy się w różnych miejscach, więc być może trafisz na przykład na zasadzkę albo zobaczysz jakiś inny pojazd, więc posiadanie sobą czegoś takiego uważamy, że może być przydatne. Niekoniecznie, nie? Ale tak sobie to wymyśliliśmy. Każdy z nas posiadał karabinek i doświadczenie tych warsztatów jest takie, ja tu akurat korzystam z takiego, nie pokażemy tych, żeby w filmie nie zobaczyć numerów, nie? Akurat to jest XM177, zakupiony w RP Arms, dzięki Janku. Oryginał 71 roku, bardzo fajny, bardzo celny, bardzo, można powiedzieć, super kurczę karabinek. 2,7 waży sam goły, natomiast tu nowoczesny tłumik do niego zamontowałem, no bo niestety tłumik jest niezbędny, dlatego że na pozycję idziesz w nocy korzystając z noktowizji, więc w razie jakiegoś kontaktu jednak bez tłumika będzie dosyć skomplikowane, więc tłumik jest niezbędny. Różnie ludzie do tego podchodzą. Niektórzy noszą jak najmniejsze karabinki bez żadnych gratów, dlatego że to jest taka broń, można powiedzieć, do samobrony, bo jesteś droniarzem. Natomiast my wyszliśmy z założenia, że jesteśmy takim zespołem, który może zrobić wszystko. Zostawisz plecak i możesz podejść do walki. Mieliśmy na samochodzie małe plecaki, więc wystarczyło przełożyć po prostu sprzęt do patrolowania i mogliśmy się w każdej chwili zamienić po prostu w zespół do patrolowania. I z punktu widzenia wojny wyszkolenia dronowego jest bez sensu, bo może stracisz zespół, wyszkolony zespół droniarzy i ciężko go zastąpić, bo gościa, który jest pilotem, nie mówię, że to trzeba być jakieś niesamowite funkcje, nie? No ale jednak, żeby skumać te wszystkie elementy, to jest to trochę trudniejsze niż nauka, można powiedzieć, samej walki w terenie. Każdy z nas posiadał radio. Były wielkie pytania w internecie, co to jest za radio. To jest bardzo dobra kopia Harrisa, kupiona od naszych chińskich przyjaciół, która naprawdę działa, można do niej podpinać oryginalne elementy. Trzeba sobie znaleźć samemu po wpisaniu Harris w internet, powinno Wam coś wyskoczyć, nie? Więc taką łącznością kontaktowaliśmy się ze sobą, a z dowództwem na 100 innych sposobów, o których też nie będę mówił, nie? W swoim wyposażeniu Nie mogę pokazać chestiga, bo wiadomo, wiecie, że pracujemy, w związku z tym cały czas jest to elementem testów i sprawdzian, ale sprawdzianów. Natomiast tu jest sprzęt, który był noszony w chestigu. Tu jest tłumik od XM-a, bo muszę odkręcić ten. I to było mniej więcej podobne, każdy z nas miał mniej więcej podobne wyposażenie, czyli 3 magazynki do karabinka w chestigu, bo po co więcej. Kuba miał 4, piąty w broni, w plecaku miałem jeszcze dodatkowe 4, których później jak wiedziałem, że trzeba było robić coś szybkiego, to z nich zrezygnowałem. Każdy z nas miał najmniej 2 granaty, bo były osoby, co miały i po 4, czyli taki jeden obronny, jeden dymny. Te obronne są bardzo fajne, to jest ta firma ukraińska Pyrosoft, która robi świetne granaty, takie treningowe, i ja miałem jeszcze dodatkowo 4 w plecaku do zrzutów, także nie musieliśmy zabierać osobno tych granatów w jakiś tam inny sposób. Litr wody. I ciekawostka, rozkminialiśmy taki element, czy taki droniarz potrzebuje mieć ze sobą wyposażenie typu właśnie takie przetrwaniowo-bojowe na chestigu, które jest niewygodne, kiedy siedzisz, latasz, operujesz, poruszasz się w tym miejscu, wsiadasz do samochodu, wysiadasz. I zdarzyła się taka akcja, że musieliśmy spotkać się ze snajperami, z zespołem jakimś tam snajperskim i wesprzeć ich lotami naszych dronów, ale musieliśmy wjechać na punkt i ich znaleźć. Z racji tego, że oni nie byli dokładnie na tym punkcie, musieliśmy wysłać zespół, który ich odnajdzie. I tym zespołem byłem ja i Kuba. Poszliśmy znaleźć tych gości i to było, nie wiem, z 700-800 metrów przez las może. I sobie wyobraziliśmy, że gdyby teraz nasz jakiś kontakt nastąpił, albo zostalibyśmy po prostu gdzieś odłączeni od tego zespołu i samych naszych pojazdów, to przetrwasz tym, co masz przy sobie. I wtedy jesteś w stanie gdzieś uciekać, poruszać się, czy nawet walczyć, ale musisz mieć ze sobą ten sprzęt. Więc jednak podeszliśmy do tego w ten sposób, że to posiadanie sobą tego minimalnego sprzętu bojowego jednak jest dobre, nie? No oczywiście to się dopasowuje do tego, gdzie jesteś i co robisz, bo jak siedzisz na bazie jakiejś i masz samochód naszykowany do ucieczki, przykładowo i wiesz, że teraz będziesz dronował, to możesz ściągnąć te wszystkie graty w formie plecaka, zostawić je, karabin oprzeć, latać dronem, jak było co do czego, to chwytasz to wszystko i spitalasz, nie? Bo i tak mieliśmy tyle rzeczy do zwinięcia w razie jakiegoś ataku, że musielibyśmy coś zostawić, nie? Co miałem jeszcze w zestawie z tym swoim? Dwie stazy, litr wody, dwie stazy, dwa batony w wyposażeniu, notes z linijkami i z elementami do pisania, notowania, w razie jak dostajemy coś przez radio, zestaw przetrwania, zapasowe baterie, magazynek do pistoletu, dlatego że miałem jeszcze w oporządzeniu pistolet, który chyba się okazał takim overkillem, dlatego że kilogramowy pistolet na oporządzeniu jednak nie jest niezbędnym elementem. Sprzęt do czyszczenia optyki, GPS, busola, apteczka, rzeczy do kamuflowania i taki na zimę lipstick. Noktowizor miałem na plecaku lub na głowie, bo się raczej nie pozbywałem plecaka. I oprócz tego tych pozostałych elementów, które miałem na sobie, czyli odzież, no to to jest sprzęt, który był noszony w wyposażeniu, nie?
Chwilę wspomnień o butach, o odzieży. Byliśmy ubrani w całe zestawy softshellowe, helikonowskie, czyli w tego Blizzarda tam kombinowanego, troszkę przerobionowego z testów, starego, nowego, ale może go spokojnie... Co to było? Coś spadło. Latarka ci wypadła. I sprawdza się superancko. Nawet nie musieliśmy mieć kaleson, temperatura dochodziła do minus 10 w nocy, więc na... Nie mam dołu, gdzieś tu poszedł. Na spodnie softshellowe zakładaliśmy maskałat i to przy minus 10 było wystarczające. Na górze mieliśmy... Ja miałem bieliznę, no to miałem kurtkę z jakąś taką w miarę cienką, ocieplaną, na to szedł softshell i chłopaki, ja też zresztą zakładali po prostu na oporządzenie, na wszystko Wolfhanda, tą jakąś wersję testową, mieliśmy z kapturem te dwustronne w wersji białej i to było takie docieplenie w trakcie siedzenia, kiedy nie trzeba było się poruszać, nie? Kłopotem oczywiście były buty, dlatego że jak musisz daleko iść, to musisz mieć wygodne buty. Ale jak stoisz, to przy temperaturach takich, wiecie, 0, minus 10 zaczynają ci marznąć stopy, szczególnie, że siedzisz 8 godzin w tym posterunku obserwacyjnym, więc tak jak mówiłem wcześniej, mieliśmy swagmany, więc w momencie, jak było bardzo zimno, to ja wszedłem do swagmana i dogrzewałem sobie nogi i tak było zimno. Ja wybrałem takie rozwiązanie, czyli te buty ICWR, czyli tam, nie wiem jak to się czyta nawet. To są Arminy, amerykańskie buty z nubuku, który ma tam jednak tą wadę, że jak jest mocno mokro, czyli nie ma suchego śniegu, to ten element po prostu nubukowy robi się mokry. One mają Gore-Tex w środku i mają wkładkę Trinsulate'a, która daje w miarę takie ciepło, oraz but zimowy ma po prostu dużą, coś tu pęka, trzeba będzie wymienić, dużą, grubą podeszwę, która izoluje od dołu. No i w miarę było sensownie, jeśli chodzi o stanie. Nie było ideału, ale jeśli chodzi o chodzenie, to już było troszkę problematyczne, nie? Michał miał, to jest super rozwiązanie, na super zimy, nie pamiętam do jakich temperatur. Białe są chyba bardzo nisko. Michał może
Minus 40 białe, a te chyba są do minus 20 czy coś takiego.
no, teoretycznie do minus 20, a później już Amerykanie zakładają białe i one są tam do minus 4. To nie znaczy, że w nich jest ciepło, <laughs> bo nie było w nich idealnie ciepło.
No nie, nie, nie.
Aha, czyli
Bez wełnianej białej skarpety nie było jakoś super.
to jest świetne rozwiązanie na bardzo rzeczywiście zimne czasy, kiedy jest bardzo zimno, bo to jest taki but, który działa w systemie taki vapor barrier, czyli on jest po prostu kaloszem tak naprawdę, ocieplanym powietrzem, w związku z tym twoja wilgoć z twojej stopy zostaje w środku, ale jest ciepła, bo but po prostu nie, ten element nie paruje i zostaje ta wilgoć w środku, co oczywiście może prowadzić do tak zwanej stopy okopowej, jeśli nie będziesz pamiętał o tym, żeby zmieniać skarpetkę co jeden dzień, nie? Czyli co chwilę trzeba ściągać tą skarpetkę, tak naprawdę wieczorem ściągasz skarpetkę, zakładasz suchą. Tu masz, Michał, już pękniętego tego buta, wiesz?
Znaczy Zewnątrz guma jest, ona trzyma.
Aha, no to jest super gumowy but, ciężki pieruńsko, no i w tym się nie da chodzić, nie da się jeździć samochodem, więc noszenie dwóch par butów też jest bez sensu, nie? Więc Kuba miał zwykłe aku i jak chodził, to było zajebiście, jak stał, to było średnio. No wybór jest dosyć skomplikowany, trudny. O jedzeniu jeszcze chwilę, bo przygotowaliśmy się, żeby sobie spożywać na miejscu, gdzie prowadzimy latanie, przygotowaliśmy sobie liofilizaty, zajebiste te leofoody z kuchenką i z palniczkiem. I mieliśmy w założeniach taką, wiecie, a będzie przerwa, czy tam będzie na przykład chwila, moment w lataniu, to sobie to zrobimy. No i okazało się jednak, że nie ma takiej możliwości. Najlepszym rodzajem jedzenia okazała się racja żywnościowa amerykańska, którą po prostu możesz zjeść na ciepło, ale też trzeba pamiętać o tym, że też wydziela ciepło i wtedy świeci w termowizji mocniej, lub możesz zjeść ją na zimno, nie? Po prostu taki rodzaj jedzenia jest tutaj w tym wypadku najlepszy. Tak, zamówiliśmy sobie pizzę do lasu, bo była awantura jakaś w internecie. To jest oczywiście nieprawda, nie zamówiliśmy pizzy do lasu, tylko zjedliśmy wcześniej, no bo jak działa ekipa dronowa? Masz tego EcoFlowa, który jest w stanie załadować Ci 14 baterii na całych 100%, jak jest idealne, są idealne warunki, ale jest temperatura minus 10, masz na starcie ileś tam baterii, my mieliśmy 7 i 8 godzin spokojnie lataliśmy, bo był taki moment, że 8 godzin byliśmy w stanie spokojnie polatać, no ale później ten EcoFlow już jest rozładowany, więc ta ekipa dronowa może mieć drugiego EcoFlowa lub agregat, na przykład jeśli jest bardzo daleko cofnięta, może odpalić agregat i spoko. No nasz zespół był tak zrobiony, że nie tak, no, musiałeś wrócić, naładować cały sprzęt. Masz powerbanka do telefonu, bo telefon masz z systemem ATAK, więc musisz go ładować osobno. Masz powerbanka do kontrolera i masz EcoFlow tutaj, więc musisz to załadować. Więc jesteś w terenie 12 godzin przykładowo. My oczywiście nie, bo z racji tego, że były to takie weekendowe ćwiczenia, więc skracaliśmy te dystanse. W normalnej sytuacji byłoby tak, że Charlie 1 by latało, Charlie 2 by ładowało baterię i później na przykład zmiana, nie? Czyli 12 godzin na posterunku, zmiana, albo to nie cały dzień na posterunku i zmiana. No my pewnie bylibyśmy w stanie by przetrwać, jeść, bylibyśmy bez problemu 24 godziny, nawet więcej, ale system ten dronowy, czyli po prostu ładowanie tych baterii wymagał od tego, żeby zjechać do tak zwanego safe house'u i ładować ten sprzęt. No i to nie wygląda tak, że wróciliśmy i spaliśmy, bo wróciliśmy i spaliśmy 2 godziny, 3 godziny, tyle co daliśmy radę podładować rzeczy i wracaliśmy z powrotem w teren. No i pojechaliśmy sobie oczywiście na pizzę, jakiej całej nie zjedliśmy, to spakowaliśmy sobie i zabraliśmy w teren. Gdzieś zrobiliśmy zdjęcie i wrzuciliśmy w internet i ktoś pomyślał, że zamówiliśmy sobie pizzę na pole walki. A nawet jak byłaby wojna i latałbym stąd i tu by leżała pizza, bo można powiedzieć, front byłby 4 czy 5 kilometrów stąd. To co za problem? Droniarze, można powiedzieć, charakteryzują się swoimi prawami. No, <laughs> musisz być najedzony, wypoczęty. Może to być pizza, nie? Natomiast normalnie w naszych zestawach była racja żywnościowa. Aha, to jest jeszcze Latterman, który był w uporządzeniu, ale Kuba go przełożył, nie?
Bardzo ważne jest dopasowanie, sprawdzenie swojego ciała, ubranie się, posiadanie takich rzeczy jak elementy do załatwiania potrzeb fizjologicznych, sznurki do budowy z tego schronu, wazelina na przykład do smarowania i ten, różnych miejsc, różnych rzeczy. Jest mróz. Dodatkowe batony i tak ułożenie tych rzeczy, bo to jest, podsumowując ten krótki filmik, to jest najważniejszy element, jeśli nasze podsumowanie. Po pierwsze, trzeba umieć latać dronem. Nie? To jest absolutnie najważniejsze. Druga rzecz, obsługa tej całej elektroniki. Starlink, system do streamowania, do dowództwa, który zawiesza się bardzo często. Obsługa tych wszystkich elektronicznych elementów, bo dostajesz gridy, dostajesz mapę na ataku, później musisz sobie przełączyć, więc ta szybka, to nie możesz się gapić i patrzeć. Startujesz dronem, lecisz i ktoś ci podaje gridy albo mówi ci w danej miejscowości skrzyżowanie na wschód. I ty lecisz dronem, widzisz i mówisz, kurka, to gdzie? Więc ktoś obok musi od razu otwierać mapę i sprawdzić, szukać tego elementu, bo nie dostajesz od razu punktu i nie wysyłasz tego drona, tylko ty jesteś pilotem i twój zespół musi cały czas wiedzieć, co się dzieje. Więc to jest element, którego się trzeba nauczyć na spokojnie obsługiwać tej całej elektroniki. Element walki, poruszania się w noktowizji, budowania stanowiska takiego, żeby było zamaskowane, obsługi swojego ciała, tak żeby po prostu zatrzymujesz się, ubierasz się, wiesz, ktoś mówi, dobra, wyruszamy, panowie, zwijamy posterunek, nie? No to nikt nie pyta, jak mam się ubrać, czy mam czapkę założyć, czy rękawiczki, tylko liczysz na to, że gościu raz, dwa, trzy spakuje wszystko, pomoże ci, jak ty robisz coś innego, to robi coś innego, w momencie jesteśmy spakowani, plecaki hyc i maszerujemy. I teraz nikt nie będzie słuchał albo czekał na ciebie, czy ty jesteś gotowy, czy ty nie jesteś gotowy. Tylko jest przez radio informacja, panowie, jak szybko możecie, bo mieliśmy taką akcję w nocy. Dostaliśmy zadanie, czy Charlie 1 z Charlie 2 może się rozłączyć i czy Charlie 1 może przejąć jeden cel, a Charlie 2 może wspomóc jakieś tam działania w miejscowości X. No i my powiedzieliśmy, jasne, oczywiście możemy przejąć miejscowość X, nie? No i dostaliśmy gridy i rozkaz typu tam potrzebne są oczy z powietrza w jakimś tam miejscowości. No i tak, ty pakujesz rzeczy, raz, dwa, trzy, wszystko musisz dokładnie tak samo popakować, bo za chwilę będziesz rozpakowywał te rzeczy na innym punkcie. Następnie musisz sprawdzić sobie na mapie, gdzie masz jechać samochodem, omijając oczywiście te miejsca, no był front, więc nie możesz przejechać sobie przez środek frontu, nie? Musisz tam się dostać, a na miejscu na szybko, bo dostawaliśmy sobie, kiedy będzie, kiedy będą oczy, kiedy będą oczy, a ty walczysz z mrozem, z kablem od kurwa jebanego Starlinka, rozcinasz rzeczy, inne jakieś tematy, więc musisz mieć ogarnięty swój sprzęt, latanie i współpracę w zespole, nie? I to jest bardzo fajna sprawa, jeśli można tak powiedzieć, że takie ciśnienie to są w ogóle bardzo fajna sprawa, nie? Jesteśmy zadowoleni z uczestnictwa i polecam Wam, że nawet jak nie interesujecie się dronami, to rozwijać się w tematach, w których czujecie się słabi, dlatego że to powoduje, że otwieracie oczy i można zobaczyć takie rzeczy jak przygotowanie się do warunków wojennych trochę inaczej i zobaczyć coś ciekawego innego. To tyle. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.